Nazywam się Maciej Biechowski, prowadzę firmę Akademia Jachtingu. Misją naszej szkoły żeglarstwa jest propagowanie bezpiecznego żeglarstwa morskiego. Specjalnie z myślą o żeglarzach wypływających po raz pierwszy na Zatokę Gdańską przygotowaliśmy film instruktażowy dotyczący środków wzywania pomocy na morzu. W naszym filmie przedstawimy trzy sposoby wzywania pomocy za pomocą radiotelefonu UKF, rakiety czerwonej spadochronowej oraz pławki dymnej pomarańczowej. Przed głosowym wezwaniem pomocy przez radiotelefon UKF należy zainicjować łączność, przyciskając czerwony przycisk Distress na radiostacji przez 5 sekund.
Mayday, mayday, mayday. Tu Perła 3, Perła 3, Perła 3. Mayday, tu Perła 3. Mamy niebezpieczny przeciek. Powtarzam, mamy niebezpieczny przeciek.
Przed nadaniem sygnału wzywania pomocy przez radiotelefon UKF należy przygotować sobie treść komunikatu, w szczególności pozycję geograficzną oraz informacje o ilości osób na pokładzie i zagrożeniach dla jachtu.
Jesteśmy na pozycji 5, 4 stopnia, 3, 5,0, 5 północ, 0, 1, 8 stopnia, 4, 0,3 wschód. To jest nasza aktualna pozycja. Na pokładzie mamy dwie osoby, żadnych rannych. Będziemy musieli opuścić jacht za około pół godziny. Powtarzam, potrzebujemy natychmiastowej pomocy. Musimy opuścić jacht za około pół godziny. Odbiór.
Żeglarskie przysłowie mówi: nie opuszczaj jachtu, póki jacht nie opuści ciebie, czyli należy pozostać na pokładzie tak długo, dopóki jacht bezpiecznie utrzymuje się na wodzie i podejmować próbę opuszczenia dopiero wtedy, kiedy jacht zaczyna tonąć. Rakieta sygnalizacyjna czerwona jest stosowana jako środek wzywania pomocy. Pali się światłem 40 sekund, spadając na spadochronie. Zawsze należy zwrócić uwagę na instrukcję obsługi i przed odpaleniem Otworzyć nakrętkę zabezpieczającą. Trzeba zwrócić uwagę na kierunek wyrzutu, tak aby nie odpalić sygnału w kierunku masztu ani takielunku. Przygotować sznureczek, skierować rakietę w kierunku wystrzału i odpalić. Zadaniem sygnału dymnego pomarańczowego jest naprowadzenie jednostki poszukującej na statek potrzebujący pomocy. Sygnał należy otworzyć, przygotować do odpalenia, pociągnąć silnie za kółeczko i wyrzucić za burtę zawietrzną, zawsze z kierunkiem wiatru. W żeglarstwie morskim stosuje się atestowane pasy ratunkowe w kolorze pomarańczowym, wyposażone w gwizdek i lampkę oraz taśmy odblaskowe u góry i z boku pasa ratunkowego. Z myślą o wypływających na zatokę turystach przygotowaliśmy przewodnik żeglarski Porty Jachtowe Zatoki Gdańskiej, który w jasny sposób informuje o nawigacji, warunkach postoju i atrakcjach nadmorskich miejscowości. Przedstawione sytuacje ćwiczebne zrealizowaliśmy za zgodą Morskiego Ratowniczego Centrum Koordynacyjnego w Gdyni oraz Bosmanatu Portu w Jastarni.